Gaza jest odcięta od dostaw żywności, prądu, wody i paliwa. Wobec braku prądu szpitale wykonują tylko najpilniejsze zabiegi. Palestyńczycy nie mają w kranach czystej wody, bo nie pracuje oczyszczalnia ścieków. Zamiast tego piją brudną wodę z morza, co oznacza ogromne ryzyko groźnych chorób. Ze swoich domów uciekło co najmniej milion osób, czyli co najmniej połowa populacji Gazy. Aż 700 tysięcy osób chroni się w szkołach prowadzonych przez ONZ, gdzie jedna toaleta przypada teraz na 100 osób. Palestyńczycy chronią się też w szpitalach czy w kościołach. Szacuje się, że na północy Gazy, gdzie trwają najcięższe walki, wciąż pozostaje około 400 tysięcy cywilów. Gaza jest odcięta od dostaw żywności, prądu, wody i paliwa. Wobec braku prądu szpitale wykonują tylko najpilniejsze zabiegi. Palestyńczycy nie mają w kranach czystej wody, bo nie pracuje oczyszczalnia ścieków.